Widzowie, dołączyłem na Steal a Brainrot, ale dzisiaj wypróbujemy sobie jedną rzecz, która jest oczywiście e, dosyć znana i oczywiście to jest nowa rzecz, którą dodał jakby gościu e, ten, który wymyślił Steal a Brainrot. E, jakby ostatnio sprzedałem wszystkie swoje brainroty, nie wiem, co tutaj się dzieje, ale jakby jest takie coś, co możecie sobie tutaj wpisać i zaraz wam pokażę, co to jest. Oczywiście to jest coś takiego i to jest naprawdę mega mocne. Jeśli to wpiszecie, to co jest mi tu zakratkowało i podobno teraz trzeba jakby spojrzeć w tą stronę. Co jest grane? What the hell? Co jest? Co jest grane? Nie, Boże, co jest? Co to jest? My, my tu mamy jakby różne, wiecie, sekrety i w ogóle. Co to jest? Ale nadal są jakby takie zwykłe brainroty, ale też są, wiecie. Jest! Tak, ja chciałem bardzo, ja chciałem bardzo Bombardilo Crocodilo. Ja go zawsze chciałem mieć. To e, ogólnie Bombardilo Crocodilo to jest moje marzenie. A to co to jest? To też jest jakiś sekret. Ale co tu się w ogóle wydarzyło? To jest jakiś legendarny. To jest, wiecie, ten e, Lionel Cactuseni. O, Mateo, Mateo jest spoko. Bierzemy sobie Mateo. Ym, a jego nie chcę. Nie, na razie takie. Uuu, co to jest? Co to jest? Do mnie idźcie. Co to jest? Jakaś armia tych. Ja czekam sobie na, wiecie co? Ja ogólnie nie mogę się doczekać, aż będzie jakiś ten. Jak będzie Lucky Block. Lucky Block. Tak, Lucky Blocki są fajne. Ja bym chciał bardzo Lucky Blocka. O, jakiś kurczak. Ej, nie wiedziałem nawet, że taki istnieje. To jest secret. Ej, bo e, sekrety są, e, też są takie sekrety, o których nie, e, nie znacie, nie? Są też takie. Ale dobra, e, ogólnie to wszystkie brainroty mają jakby tak skierowane ręce, bo też o tym napisałem. U, Job. Job to jest, to jest mocne. On jest mocny. Dobra. Ehm, dobra, dawajcie jakieś inne, jakieś inne. Nie, na razie takie słabe są. W sensie nie, mega mocne, to są mega mocne brainroty, ale w, mu, chodziło mi o jakiegoś lepszego. Co jest, można ukraść brainroty? Ej, to idę komuś ukraść, co to jest? Co to jest? Ej, dobra, skradłem. Nie, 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 a dobra, odrodzenie, co jest? Ale masakra. Ej, dobra, my sobie zamkniemy bazę, żeby nikt nam nie wchodził, widzowie. Ehm, I idziemy sobie zobaczyć, czy mamy jakieś nowe brainroty. Czy mamy jakieś nowe. Jakieś, wiecie, takie, mm, jakieś takie spoko. Mm, to jest secret, ja go znam, ale nie, ale ja nie chcę tego secreta, e, bo ym, ogólnie to ja oglądałem takiego youtubera, który, wiecie, jakby on ym, kupił, e, zrobił właśnie coś takiego, ten link wpisał, jakby mu to zadziałało i e, on sobie stwierdził tak, że jakby chce mieć e, cały czas będą sekrety, no nie? I stwierdził, że jednak poczeka sobie na te najlepsze sekrety. I tutaj właśnie o tym mówiłem, o tym właśnie mówiłem. To jest jeden z tych najlepszych brainrotów.
Okej. Teraz mamy to. Dobra, jakaś ważka, to jest secret, ale nie, nie, nie chcę, nie jest fajne. A to co to jest? Los Mateos. Los Mateos jest spoko. Nie, Los Mateos akurat jest bardzo fajne. Bardzo się przyda. A ty co? Co robisz? Co robisz mi? Co robisz mi? Co robisz mi? Dobra. E nie, dobra, wracamy do swojej bazy. Ej, ktoś mi kradnie. O ty chamie. Kradnie. Ej, on mi ukradł. Co jest? On mi ukradł jakby mojego brainrota. Ej, jak nie fajnie. Ej, mega nie fajnie. Bo on mi ukradł mojego brainrota najlepszego. Co to jest? Espresso na Senior. A nie, bo to jest Brainrot Good, to nawet nie jest secret. Ja tam wolę secrety, a brainroty goody to nie. To jest jakaś świnia. A nie ma jakichś fajnych tych brainrotów. Widzicie, Liri, Lila, Rila. No na razie nie ma żadnych fajnych brainrotów. A to jest moje? Ej, co jest? Co ty robisz? Ej, co jest? Czemu nie można mu ukraść brainrotów? Nie można mu ukraść brainrotów jakby, ale dziwne. Ale dziwne. Co to jest? Co jest? Los... Los Bombardillos. Ej, to bierzemy, bierzemy Los Bombardillos. Co jest grane? Ten domek to jest. Dobra, już nic nie ma takiego. Dobra. Idziemy, patrzymy, czy cały czas nic nie ma. Nie, nic nie ma, dobra. To wracamy do swojej bazy. Idealnie weszłem, idealnie, dobra. Więc sobie zbierzemy kasę jakby. W ogóle to my też dostaliśmy dużo kasy też. Jakby z tych brainrotów zarabiamy. Okej, orkalero, orkala. Ej, w ogóle to ja sobie zrobię rebicza, tak by the way. Okej, zrobiłem sobie rebicza, bo po prostu miałem bardzo dużo takich, wiecie, mega potężnych brainrotów i mogłem sobie po prostu już zrobić e, rebicza, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie, że coś takiego miałem. I dobra, mamy tutaj kolejnego brainrota, kolejnego brainrota. Nie, to jest legenda, to jest legenda, to ja legend nie chcę. Tutaj mamy rzadki, to jest zwykły rzad-, rzadki, to jest Tum Tum Sahur rzadki. Nie dziękuję. Ja sobie podziękuję. E, ja akurat wolę sobie zbierać, jakby wiecie, takie dosyć mocniejsze te brainroty, nie takie. Okej, dobra, kolejny. Mamy już trzy, mamy już trzy takie. Jest Capibarello Cocosini, to jest legenda, no dobra. Tutaj kolejna legenda, kolejne. Czekamy na jakieś... O Jezu, a moja baza? Odblokowała się moja baza! Nie, muszę pędzić, muszę pędzić, zanim się jakby wiecie. O nie, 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 nie. Ej, co jeszcze, czemu one zniknęły? Czemu mi te brainroty zniknęły? What the hell? Dobra, robimy sobie kolejnego rybicza. A nie możemy. Nie możemy. E, udało ci się odrodzić. A udało mi się. A to dobra, to chill. Dobra, to, to fajnie, fajnie. Em, Dobra, e, to teraz sobie bierzemy oczywiście najlepsze brainroty, czyli bierzemy sobie Los Mateos, które nam się naprawdę bardzo przyda akurat. Zakup. Nie, dzięki. O ty mały. No dobra. Nara. Nara. Nara, lecisz, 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 lecisz. Dobra, lecisz, lecisz, dobra. Nara, nara, elo. Ej, dobra, mamy tutaj kolejnego. Tutaj jest Kitsuna. To, to Kitsune to sobie bierzemy, oczywiście. Nie, od, ja nie mogę zrezygnować z Kitsuny, bo to jest po prostu za mocny brainrot. I w ogóle czemu nam się to nie pokazuje jakby? Dostałem jakiegoś buga w grze. Nie, mnie te, te bugi mnie jakby bardzo wkurzają. Bo one jest wkurzające są nieraz te bugi. Tutaj mamy kolejnego, to jest Rakun. Nie, Rakuna nie chcę, nie, nie, Rakuny nie. One nie są jakieś mocne. Dobra, bierzemy sobie kolejne. I co, udało się? Dobra, mamy, mamy, dobra. E, prosimy o cierpliwość przed ponownym odrodzeniem. Aha, dobra. Nie wiedziałem, że takie coś w ogóle jest. Co to jest? Dobra. Ej, w ogóle jestem w szoku, że w ogóle mi się to udało. W sensie ja wiedziałem, że taka, że to jest prawda, że czasami tak właśnie, e, e, że się robi. Że jak na przykład jesteście dobrymi graczami w Steal a Brainrot i uda nam wam się zdobyć parę secretów i jakby dostaniecie wiadomość od... O nie, ktoś mi kradnie moje Los Crocodilos? Nie, ty mały śmierdzielu. A dobra, niech se kradnie. Dobra, trudno. Ja sobie zrobię jeszcze odrodzenie kolejne. Dobra, chill. Dobra, widzowie, więc y, jesteśmy. I co to jest za jakiś Chicken Jockey gigant? Jezus Maria. Czego ten twórca nie wymyśli je- jeszcze? Y, ja tutaj czekam na Lucky Blocka. Ogólnie. Na Lucky Blocka czekam. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie jakiś Lucky Block. Um, Jezu, ja mam w ogóle katar. Czemu mi się katar zrobił? W ogóle to jest moje? Nie, to nie jest moje. No i dobrze, bo ja nie chcę mieć go. Uuu, the hell, co to jest? Dobra, bierzemy sobie Dragona. Dragona sobie bierzemy. Oczywiście, bierzemy sobie Dragona i dajemy go sobie tutaj. Let's go! Let's go! Na dwie minuty sobie zablokowaliśmy. Ty, jaki kozak? Skradłeś kameleon, okej, dobra. No i to ja rozumiem, widzowie, właśnie to jest kozak Master Total, e, że dosłownie kradniecie sobie tutaj brainroty, no nie? No i to jest totalne, że jakby e, wiecie, skąd ci ludzie mają te brainroty, jakby, bo albo oni sobie to samo wpisali, albo po prostu jakby jak robisz takiego buga w grze. Bo e, właśnie to, co ja wpisałem, to był właśnie, o, już tego nie ma. E, Bo to znika właśnie, to właśnie znika i to jest właśnie taki bug w grze, że później nie można nic prawie pisać. Dobra, ale Co on chce? Aha. Nie, no on poleciał na pięć metrów, nara. Jezu, on jest wkurzający. Dobra, robimy sobie odrodzenie. Nie mamy. Aha, a my musimy... E, Guzini, czy co my musimy jakby wziąć? Tripi Tropi. Ej, nie gadaj, że to jest Brainrot Bloody. Ja myślałem, że to jest secret. Nie, dobra, to nie jest jakiś secret wielki. Ehm, no i co my tutaj mamy? Mm, tu nie widzę nic. Nie, nie ma nic takiego. Nie ma nic takiego. To jest, to jest serio rzadkie, a ja nigdy nie widziałem tego Brainrota. Dziwne. Dobra, yy, idziemy ogólnie sobie kupić parę rzeczy. Mm, yy, na początek sobie kupimy takie właśnie łapki. Takie właśnie łapki sobie kupimy. I co jest grane? Już posiadasz pułapkę. Aha, nie no, jaki to jest bug w grze. Ja wiem, że zrobiłem tego buga, tylko że on jest też wkurzający. Widzicie, to nie działa. Totalnie to nie działa. I to jest właśnie ten bug jest czasami właśnie wkurzający, tak jak mówiłem. Dobra, e, kupmy sobie co innego. Ehm, co możemy kupić? Ty nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale dobra, w każdym razie idziemy sobie jakby dać nasze brainroty. Najpierw, najpierw sobie bierzemy naszego Watermelonini, e, czy jak on się tam <laughs> nazywa. I dajemy go sobie oczywiście tutaj. Ehm, dodatkowo. O nie, musimy zamknąć bazę. Dobra, mamy go. Mamy go. Chwycić. Sprzedaj. Nie, dobra. I mamy go jakby dałem tam. Dobra, jest, jest, jest. Dałem go. Teraz sobie co by weźmiemy? Chyba bardzo dobry jest jakby on, czyli job, job, job. Yy, job, job, joba sobie dajemy tutaj też. Bo on jest dosyć spoko brainrotem i jest dosyć mocny, więc akurat to, to możemy zrobić. I co tam się dzieje? Ha? Co to jest za jakiś brainrot? Nawet nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje, ale dobra. Dobra, dobra, dobra. W każdym razie teraz sobie bierzemy jeszcze domek. Nie, trzydzieści milionów. A on jest dobry, bo to jest secret, to jest secret w każdym razie. I właśnie to, e, to jakie chyba albo dostałem w dzisiejszym odcinku, albo nie pamiętam. Chyba, chyba nawet go dostałem z Lucky Blocka. Mm, jeszcze jakiego sobie weźmiemy? Jeszcze Los Mateos sobie weźmiemy. Bo Los Mateos jest akurat przydatny. I co jest? To jest ta łopata. I tej łopaty podobno nikt nie lubi, dobra. E, maszyna włączona. Zero. Zero kasy i co? I mi się zrobi ten brainrot, czy mi się on nie zrobi? A co, co, co ja zrobiłem? A nie, bo ja nie zrobiłem. Jakby, że nie można... Co się stało? A co tu się stało? Co się stało? Czemu to nie działa? Ujawnij teraz, ujawnij teraz, tak. A nie, nie można teraz ujawnić. Nie można teraz ujawnić? No Jezu, ty debilu! Czemu on jest głupi? Jesteś głupi czy głupi? No, to jest pytanie. No, na pewno nie mądre, na pewno nie. Um, Okej. Okay. Um, robimy sobie odrodzenie Rebicza? Dawajcie. Nie, ale to jest takie dziwne.
Nie udało się odrodzić. Czasami... I teraz widzicie? Czy to jest moja baza? Nie. Tak, to jest moja baza. I patrzcie, i widzicie teraz... Teraz to wszystko zniknęło. To jest totalnie taki bug w grze. Ale w każdym razie sprawdziliśmy go sobie, jeszcze sobie zobaczymy. Swe- serwery. E, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nawet nie wiem, o co tu chodzi. E, co to był za gołąb jakiś, Boże! E, jest administrator, możemy administratora. E, ukryj, włączono, tak. Jakby my mamy go. Jakby gdzie jest nasz ten? Tak. Tak. Czy nie? Nie wiem. Ej, dobra, teraz... A nie, już nie ma tego buga, jakby można już pisać. Dobra. Sprawdźcie. Da się pisać, dobra, da się, da się. Ehm, I teraz co możemy sobie sprawdzić? Okej. Tu mamy to. Tak, ja klikam tak, ale dobra. E, w każdym razie dajcie suba i lajka, jeśli chcecie zobaczyć więcej takich filmów z bugami gier i ogólnie z innymi ciekawymi rzecz, rzeczami. Dlatego, bo naprawdę mega potężnie się to zapowiada. Jak widzicie, taka linia brainrotów to się tak wygląda kozacko. W ogóle to jest szok, że coś takiego w ogóle jest, nie? I no, co jest? Okej. Okej. Okej, dobra, nie wnikam. Co jest grane? Czekamy sobie. Odcinek się kończy i jak zobaczę jakiegoś spoko brainrota, którego chcę kupić. Dawajcie. Zobaczymy, kiedy będzie koniec odcinka. O, ja bym chciał T T T Sahura. Nie, nie, żartuję, akurat jego nie chciałem. Nie, tego też nie chcę, to jest słabe. O, to, to chcę, to chcę! Nie no, żartuję, to jest... What? To! Okej, odcinek się kończy, dobra. Bo to jest naprawdę mocne. Jeszcze Spiderini? Ja chcę Spidermini. Ja chcę Spiderini. To jest za mocne. Co to jest w ogóle? Dwa brainroty jakieś mega potężne. A, Los Tralaleritos. Dicentralala. Nie, to, to, to nie. Dobra, i po drodze, czy będzie jakiś kozacki brainrot? Po drodze? A nie ma żadnego. Bananita, Dolfinita i tak dalej. Dobra, tutaj tak samo mamy buga, co to niby jest. To totalnie chyba już nie działa, nie? E, my mamy tysiąc sto I Q? sto I Q mamy. Aha. Okej. No to mocne. Dobra. Ale w każdym razie odcinek się skończył. Nara!
Finna shoot to kill if you want to slip it.